Cześć, witajcie na kanale Daniel Grzyb. Ja jestem Damaris, kto mnie nie kojarzy, jestem żoną Daniela. Dawno mnie nie było po tej stronie kamery. Czu się, czuję się trochę nieswojo. Um. Zaspana, bo właśnie jest godzina 6 rano. My jesteśmy w Katowicach. Wyjechaliśmy o 3 w nocy z Warszawy. Zrobiliśmy 350 km i mieliśmy drzemkę na Superchargerze, bo jesteśmy już po ładowaniu. Miała trwać 25 minut, trwało oczywiście 50. No, ale wiecie, zmęczenie bierze zawsze górę w takich sytuacjach. No, jesteśmy w podróży. W podróży w miejsce, w którym już byliśmy Równy rok temu, bo było we wrześniu, naszą Tesla Model S. Jedziemy dokładnie na peljeszać i chcemy porównać model 3 z modelem S, jaka jest prędkość ładowania, jaki, jaka czas, jaki będzie się nasz czas podróży, dlatego lepiej by było, gdybyśmy nie zasypiali na ładowarkach jak teraz, no ale teraz będzie dzień, to już będzie nam pewnie łatwiej prowadzić, zamieniać się, żeby dojechać w mniej więcej sugerowanym przez Tesla czasie, także zapraszam do oglądania. Siemaneczko. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym na początku podziękować patronom za, za to wsparcie, które okazujecie. Dzięki które mogliśmy pozwolić sobie na zakup takich nowych mikrofonów. Mam nadzieję, że teraz dźwiękiem będzie już lepiej, także dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo. Jakbyście chcieli nas wesprzeć, to w opisie fi filmu w linku znajdziecie wszystkie szczegóły. Tak jak Damaris powiedziała, jedziemy do Chorwacji i naszym głównym celem będzie porównanie Tesli Model 3 do Tesli Model S. Korzystając z okazji, że dzisiaj pod domem, jak wyjeżdżaliśmy, mieliśmy dwie Tesle i tak się składało, że akurat dwie Tesle miały 79% energii w akumulatorze. Porównałem od razu czas przejazdu za pomocą mapy Tesli. Nastawiłem naszą destynację, czyli Pelješac w Chorwacji i się okazało, że Tesla Model S, która ma już prawie 5 lat i 262 tysiące km przebiegu, Obliczyła, że dojedziemy tam dwie godziny później niż Tesla Model 3. A to wszystko za sprawą tego, że samochód ma duży przebieg, ma degradację i ma niższą moc ładowania, ponieważ ładuje się z mocą maksymalną 140 kW, a Tesla Model 3 ładuje się z maksymalną mocą 252 kW, dlatego e, ten samochód przejedzie tą trasę szybciej. I to co ciekawe, co mi się przede wszystkim rzuciło w oczy, to są czasy ładowania poszczególne czasy ładowania na stacjach ładowania Tesli, które w Tesli Model 3 wynoszą o około 10 10-15 minut krócej niż w Tesla Model S. co zresztą teraz możecie sobie porównać na tych przybitkach. Eee, pakujemy się z Katowic. Jedziemy teraz już w stronę Czech i zapraszam Was do oglądania. 8 rano ruszamy z Katowic. Tesla nam pokazuje, że teraz stąd dojedziemy na miejsce o godzinie 22.24. Zostało nam 1300 km. No i pierwsze ładowanie będziemy mieli teraz w Brnie w Czechach. Będziemy się przy kolejnej stacji ładowania w Czechach i yy, to jest nasze pierwsze i ostatnie ładowanie w Czechach. Zobaczcie, tutaj model X stoi, nie ładuje się i tutaj mamy cztery stacje ładowania o mocy 135 kW, więc to nie jest maksymalna moc ładowania, z taką samą mocą moglibyśmy tak ładować nasz model S. Yy, miejmy nadzieję że tylko, że będą wolne, oczywiście są wolne o tej godzinie, gdyby ładował Tesla o 10.39. Tutaj akurat jest centrum handlowe, korzystając z tego, że w Czechach nie ma niedziel handlowych, jakichś dziwnych wymysłów, jak w Polsce, to pójdziemy sobie na szybkie zakupy i eee, pokażę wam też coś ciekawego, co, co kupiłem i co jeszcze muszę dokupić. Mamy już za sobą 570 km od Warszawy i średnio zużyte 17,3 kWh i co ważne, to ani razu nie jechaliśmy nie mieliśmy jakby takiego ograniczenia. Cały czas jedziemy z maksymalną możliwą prędkością. W Czechach jest 130 na godzinę ograniczeń na autostradach, a nawet czasami jechaliśmy w jakiejś kolumnie 140 czy 150 km na godzinę. Szybciej się po prostu nie dało i dojechaliśmy tutaj na 36% jeszcze. I pozostało nam zasięgu na. No, na około 150-160 km. Wczoraj po raz pierwszy kupiłem kontroler do Xboxa, który posłuży. Grom w Tesla Model 3 i kupiłem wersję do komputera czyli z takim wejściem z tym złączem z tym wtykotkiem do USB i się okazało jednak czego nie wiedziałem, że z przodu w, w tej konsoli są dwa wejścia USB-C a ja szczerze mówiąc nie zauważyłem tego nigdy myślałem, że dwa wejścia USB-C są z tyłu i jedno USB typu A jest w schowku i właśnie wczoraj próbowałem to sparować poprzez podłączenie przez USB-A do schowka i nie działało mi to. I jednak na, na forum, jak wrzuciłem post Postno, to i znalazłem na YouTubie, że jednak trzeba mieć adapter z USB typu A na USB typu C i podłączyć to w tej konsoli środkowej. Wtedy będzie działać. I Właśnie szukaliśmy tutaj takiego adaptera, ale niestety nie mają. Jedziemy dalej, bo muszę dzisiaj zagrać w grę na kontrolerze, bo tego jeszcze nigdy nie robiłem. Fajna tablica rejestracyjna. One Tesla. Kurde, nie zopowiadam ostrości. No ale dobra, byliśmy tutaj jakieś pół godzinki na zakupach. I dalej, kolejne ładowanie mamy w Austrii już za 264 km. I tam dojedziemy też na 23%. Ładowaliśmy się tutaj dłużej niż potrzebowaliśmy. Dobra, kupiłem na 149 koron Kupiłem w końcu ten adapter, którego w poprzednim sklepie nie mieli Zatrzymałem się tej obok Ikei I teraz wam pokażę jak to doskonale zadziała Ja jestem optymistą, więc nie wiem jeszcze czy to zadziała, ale... Ale wiem, że zadziała To jest to czego potrzebowaliśmy USB-C na USB 3.0 I teraz to od Xboxa, od kontrolera sobie podłączamy tu I zobaczcie, tutaj jest właśnie, są te dwa złącza O których nie wiedziałem Tutaj Damaris ma podłączony kabel Teraz podłączamy sobie Dzisiaj, aby zagrać z podłączką, kontroler do gniazda USB z przodu pojazdu No i podłączyłem no, Come on, chcę pograć Jesteśmy już w Austrii I wcześniej musiałem kupić winietę yy, Na Czechy, ponieważ do dzisiaj nie, nie wiem tego jak nie kupować winiety, ponieważ samochody elektryczne od niedawna są zwolnione z obowiązku kupowania winiet uiszczania opłaty za autostrady. Więc wydałem ponad 70 zł i teraz właśnie wydałem kolejne 25 euro na winietę na Austrię i na Słowenię, gdzie będziemy za chwilę przejeżdżać. I tak wychodzi nam mniej więcej, że w każdym kraju będziemy się ładować tylko jeden raz. Więc jeżeli chodzi o koszt podróży autostrady, całkowity nasz koszt podróży, no to ja już wiem jaki on będzie, bo to będzie właśnie 25 euro i nieco powyżej 70 zł, ponieważ ładowanie mamy darmowe. Ostatnio nam wpadły Kolejne nowe referale, za co też bardzo wszystkim dziękuję, bo w samych ostatnich trzech dniach wpadło mi prawie 10 tysięcy kilometrów darmowego ładowania. No i znowu mamy już prawie 30 tysięcy kilometrów darmowego ładowania, a już około 10 tysięcy wykorzystaliśmy, więc chodzi na to, że około 40 tysięcy kilometrów darmowego ładowania od początku zakupu tej Tesli mamy. I te kilometry są ważne do. Połowy 2025 roku, więc mamy dużo czasu, a jeszcze kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt Tesli jest zamówionych przez was, za to też znowu dziękuję i będą odbiory w najbliższym czasie, więc też te kilometry będą wpadały pewnie każdego dnia. Bardzo dziękuję. Dzięki Wam możemy nagrywać więcej takich materiałów, jeździć, podróżować za darmo. To jest naprawdę niesamowite. Polska sałatka w Austrii. Polski kierowca. Piękne świadectwo. Zatrzymałem się właśnie przypadkowo na stacji, żeby chwilę odpocząć, i szukałem miejsca parkingowego, i znalazłem coś takiego. Jest to stacja, na której mamy dwie ładowarki o mocy 150 kW. chłodzone Kable chłodzone cieczą. Dwie ładowarki po 75 kW, jedna stacja ładowania AC, 44 kW i to tak zupełnie przez przypadek tutaj znalazłem, nie to, że szukałem, nie dość, że omijamy znowu co, co dwie stacje ładowania Tesli, to jeszcze dodatkowo odkrywamy tutaj coś takiego I jeżeli chodzi o stawkę za, za ładowanie tutaj, to też uważam, że ona nie jest wygórowana, bo przy AC płacimy 29 eurocentów za kWh, jeżeli jesteśmy zarejestrowani, a przy DC 39 eurocentów. Gorzej jest jedynie, jeżeli byśmy chcieli się ładować tutaj bez rejestracji, no to wtedy płacimy 66 eurocentów za ładowanie DC i wtedy możemy płacić kartą. Ciekawe, czy tam też stawka na tych szybszych, bo to jest 75. tu mamy SHADEMO. Nie, tu mamy tylko CCS. Tu mamy SHADEMO. A zobaczmy na 150. To są właśnie 150 przewody chłodzone cieczą, takie grubsze już widać. Tak samo, cena 66 eurocentów byśmy musieli tutaj zapłacić, żeby... Się no, i tutaj można kartę zapłacić. I właśnie takie rozwiązania umożliwiają też łatwe podróżowanie innymi elektrykami. Przed był tutaj Jaguar i Pace, teraz jest jeszcze Volkswagen ID3. My mieliśmy jechać tutaj innym elektrykiem, nie Tesla. Następnym razem pewnie tak zrobimy, żeby zobaczyć, jaka jest różnica przy jeździe innym samochodem niż Tesla. bo nie oszukujmy się, podróż czasową jest dziecinnie prosta, wklepujemy sobie nawigację punkt docelowy i samochód wszystko za nas planuje, mówi gdzie mamy jechać, jak mamy jechać, czy mamy jechać 120 czy 115 itd. A w przypadku innych elektryków jest trochę trudniej, więc następnym razem musimy się koniecznie wybrać czymś innym, zobaczyć jak to jest korzystać z takiej stacji ładowania. Przyszedłem tutaj iPace i nie ładował się i pani gdzieś dzwoniła, więc widocznie miała jakiś problem z rejestracją, jestem ciekaw. Lubię takie przygody. Jesteśmy na ostatnim ładowaniu przed Chorwacją. Przed chwilą chciałam podłączyć się do tamtego ostatniego słupka, który nie zadziałał. Podjechaliśmy do innego, sprawdziliśmy w systemie. Faktycznie podane jest, że ładowanie jest tam niedostępne. I powiem Wam jeszcze, że nikt nigdy w historii tej podróży nie ładował się na V3. Oznacza to, że nie ma po drodze ładowarek o dostępnej mocy 250 kW. A i tak, mimo to, podróż jest znacznie szybsza niż byłaby w przypadku naszego modelu S. Więc co by było, gdyby jeszcze były dostępne ładowarki V3? Tego nie wie nikt. Na szczęście jest tutaj loża i ponownie musimy wejść sobie w system, na mapę sprawdzić, gdzie jest, sprawdzić kod, jaki jest do, do loży. I tutaj, właśnie za nami, znajduje się miejsce, gdzie można się napić kawy, i też jest toaleta, więc idziemy teraz to zobaczyć. Jeszcze raz Wam pokażę, jak to wygląda tutaj na mapie. Musimy wejść sobie właśnie w tę w lokalizację, i tutaj wyświetla nam się kod do. Do loży i do toalety. To jest właśnie ta loża, gdzie można sobie odpocząć. Jest toalety, a toalety na pierwszy rzut oka Więc musimy iść kawałek dalej. Mam też księgę, gdzie możemy się wpisać. Co wpiszesz, coś od nas? Go Alone, Go SpaceX, widzicie? To demon, demon. po raz pierwszy. O, to jest pusta strona. No i tutaj też jest właśnie stolik na zewnątrz, tak jak widzicie, gdzie panowie sobie siedzą i można e, sobie przystawię usiąść, i poczekać. No w super miejsce. Co napisałaś? Do jesteśmy ogromnie Zdjęczni Zdanie nam możliwości, zeznania prawdziwej wolności w podróżowaniu dzięki Tesli Wow Co prawda. Tutaj dalej jeszcze jak idziemy mamy taką wystawkę, jakieś różne altanki, stół do ping ponga, krzesła Roboczłowiek Roboczłowiek i tutaj mamy toaletę jeszcze i tutaj musimy znowu pisać koc I mamy toaletę. W takich miejscach, pomimo tego, że Tesla prognozowała nam jakieś 25-30 minut ładowania, nie da się spędzić tak mało czasu, ponieważ byliśmy sobie pozwiedzać, posiedliśmy sobie przy tym oczku wodnym, umyliśmy zęby, teraz kupiliśmy sobie kawę, teraz jeszcze pewnie posprzątamy w samochodzie i nasz samochód już ma w tym momencie 97% baterii, a przejliśmy na chyba 30%. I po prostu jakieś 45-50 minut, przerwy tutaj mamy, bo w takiej podróży i tak trzeba odpoczywać, a nie cisnąć pół godzinki i 300 km. To jest dzisiaj, dzisiaj dla nas za szybko. Ja się czuję osobiście jak nowonarodzona i mogę dalej jechać, Uuu, poznawać świat kolejne setki kilometrów już nam się podróż wydłużyła, ale to jest właśnie piękne, że możemy odpoczywać w takich miejscach jak to i ładować swoje baterie, nie tylko baterie Tesli i teraz już samolot przewiduję, że będziemy o pierwsze 15, a początkowo mieliśmy być około 22 tylko dlatego, że robimy dłuższe przerwy i robimy przerwy ponadprogramowe, tak jak wcześniej na BP, gdzie zatrzymaliśmy się, nie ładując się i teraz jeszcze mamy dwa ładowania, po jedno 20 minut, drugie 40 minut i dojeżdżamy do celu na 13% Dotarliśmy właśnie do kolejnego superchargera w miejscowości Karlovać Jesteśmy już za zagrzebiem i przyjechaliśmy do Chorwacji Wjechaliśmy do Chorwacji właściwie około godziny 18 .00. I teraz tutaj jesteśmy na takiej stacji ładowania, na której byliśmy jakiś czas temu, w sumie rok temu Tesla Model S i mam bardzo negatywne wspomnienia z tą stacją, ponieważ właśnie tutaj przyjechaliśmy po tym, jak, jak spotkało nas Gradobicie. Pewnie widzieliście ten film. Jak grad zniszczył naszą Tesle było prawie 200 wgniotek na całym samochodzie, na masce, na dachu, wszędzie, płyta taka plastikowa z tyłu, pod spodem była obrywana i to wszystko zostało uszkodzone właśnie niedaleko stąd i tutaj dojechaliśmy i tutaj tak naprawdę szacowałem szkody, straty, jeszcze tutaj padał deszcz i... Dlatego za bardzo nie mam e, pozytywnych wspomnień z tym miejscem, ale jestem już z reguły optymistą, więc e, i tak e, się cieszę, że tu jestem znowu. E, te superchargery na, nadal działają. Wydaje mi się, że wtedy też nie działały. No i tutaj są dwie stacje jeszcze ładowania. O mocy 50 kW i teraz postanowiliśmy, że z racji tego, że jest już ciemno, a my się kompletnie nie śpieszymy, po drodze, zrobiliśmy sobie jeszcze dwa postoje na, na kawę, na coś do jedzenia. Ja przed chwilą film jeszcze publikowałem, więc mieliśmy pół godziny dodatkowego postoju. Postanowiliśmy, że idziemy spać, szukamy jakiegoś hotelu, więc 200 km stąd w zada, że bierzemy sobie hotel, Nocleg i rano wstajemy jedziemy dalej tylko dlatego, że Zobaczycie ujęcia z drona, których po prostu nie mógłbym sobie odpuścić, żeby jechać przez noc przez tak piękny fragment jak właśnie wzdłuż wybrzeża Chorwacji. Także przenosimy się teraz do Zadaru, a następnie ruszamy do na Pelješač. Jesteśmy w Zadarze, właśnie staliśmy, spaliśmy w takim hostelu za dosyć dobre pieniądze, 180 złotych. I... Polecam robić coś takiego, bo czujemy się znacznie, znacznie lepiej. Teraz zostało nam jeszcze jakieś 300 km do celu. Teraz będziemy jeść śniadanie, prawdopodobnie przy stacji ładowania, jeszcze szybkie zwiedzanie. Jedziemy dalej i to, co jest najpiękniejsze właśnie w podróżowaniu za dnia, to za chwilę zobaczycie. Dlatego najlepiej jest te odcinki autostradowe przecinać w nocy. My tak często robimy, jak na przykład jedziemy gdzieś do Szwajcarii albo do takich innych krajów, gdzie mamy po prostu długie odcinki do przejechania autostradami, żeby te odcinki przejechać w nocy, a za dnia widzieć wszystkie ładne widoki. Chciałaby z pana? Bardzo. Lepiej. Cudownie wręczek nowe narodzony. Przez takie miejsce się przedzieramy A skąd już byśmy tutaj nie przyjechali. Jest okej? Okay? Czuję, się trochę pewniej, że trochę pewnie, że mamy tam w w takich momentach. No tak, ale przejdziemy już się robi szerzej. Chyba. W sumie tak. Wjeżdżaliśmy do showroomu, ale dla Ciebie do było wyżej. Ale nie było tak długo. No to... trwaj, trwaj, trwaj. O, przeża się, pięć. Brawo! Dawaj. I znowu jesteśmy w tym samym miejscu. Cieszę się, że wszystkie stacje ładowania w Forwacji już znam. Tutaj to jest jedno z takich piękniejszych miejsc, i mamy tutaj z zeszłego roku bardzo fajne zdjęcia, ale jest tutaj coś, czego nie było w zeszłym roku, i właśnie idę Wam to pokazać. Tutaj mamy 6 stanowisk Supercharger V2 z maksymalną mocą 150 kW, ale tutaj na tyłach stacji buduje się coś nowego. Są to dwie stacje Ionity o mocy 350 kW. Hipercharger i widzicie one są jeszcze tutaj w budowie, znaczy, już budowa jest zakończona, ale jeszcze nie są oddane do użytku. Ciekawe, czy w Chorwacji mają coś takiego jak w Polsce Urząd Dozoru Technicznego, który przez długi czas będzie to odbierał. Ale tutaj zobaczcie, trafostacja jest chyba nowo wybudowana, wygląda to jak dopiero co postawione. To są wszystkie przewody, które idą w ziemi. I tu mamy dwa właśnie stanowiska, które mogą ładować z mocą 350 kW. Są tylko dwa, ale i tak jak na Ionity, na taką moc to w zupełności wystarcza, ponieważ przy tak dużej mocy nawet Porsche Taycan wystarczy 15-20 minut i zwalnia stanowisko, więc jakby przepustowość będzie ich bardzo duża. Chyba że przyjedzie na przykład Kia Eniro, która ma 77 kW maksymalną moc ładowania, no to wtedy pomimo tego, że to jest tak szybka stacja ładowania, tej mocy dużej nie przyjmie i tak będzie blokowała. No i tak wygląda właśnie cała tutaj trafostacja. Widzicie, że tych przewodów trochę jest. One są wkopane mniej więcej na ile to może być? Metr, niecały metr i sobie idą tutaj pod ziemią od stacji ładowania. A tutaj są moduły zasilające. Stacje ładowania, i co, co tutaj też widzicie, są cztery takie, jakby moduły. I tam są jeszcze dwa stanowiska przygotowane: albo one będą w późniejszym okresie dostawione, albo, albo być może nawet niedługo, bo to jest tak, że tylko się tą pokrywę, którą tam widzicie, zdejmuje i na to się montuje ładowarkę. A moduły, moduły już są, więc albo to zrobią od razu, albo myślę, że od razu to zrobią. Może po prostu ją dostarczą niedługo i będą tutaj cztery takie stanowiska. I tutaj każdy moduł odpowiada za jedno stanowisko: 350 km. I teraz zobaczcie, jak duże przyłącze energetyczne musi mieć taki obiekt jak tu taka stacja. E, tam mniej więcej mega, megawatt 400. E, Tesla podejrzewam, że około pół MW też ma przyłącze. No to wychodzi prawie 2 MW na taką stację. Stacja sama w sobie też pewnie ma. Nie wiem, ile stacja może mieć z 100 kW, 200 kW na, na własny użytek i ponad 2 MW w takim miejscu. I to jest właśnie taka z większych blokad w rozwoju, e, w rozwoju stacji ładowania, ponieważ nie ma takich e, miejsc, gdzie można tak dużą moc od ręki dostać. A jak na przykład w Polsce chcemy wbudować stację ładowania, to się bardzo długo czeka na wbudowanie trafostacji, na pozwolenia itd. Swoją drogą, jeżeli macie takie lokalizacje, gdzie jest jakaś. E, Dostępna moc przyłączeniowa powyżej 100 czy 200 kW możecie do mnie napisać, ja może coś ciekawego z tym zrobię, więc dajcie znać, czy kojarzycie takie miejsca, w dobrych lokalizacji. Jesteśmy przy kolejnej stacji ładowania. Dajaliśmy tutaj na 26%, ale kompletnie nie oszczędzałem energii. Do celu mamy jeszcze 57 km, tylko jest też taka ciekawa sprawa, że Tesla, e, znaczy generalnie most jest budowany w trakcie. W tra, aktualnie w trakcie budowy jest most, który ma połączyć właśnie Półwysep Paliesać z, z resztą częścią Chorwacji. W tym momencie trzeba jechać przez Bośnię i Hercegowina, ale nie wiedzieć czemu. Tesla myśli, że ten most jest już wybudowany i każe nam jechać właśnie przez ten most, co jest dosyć dziwne, dlatego pokazuje nam, że mam 57 km do celu, ale... Mamy tak naprawdę trochę więcej, bo musimy jechać dookoła przez Bośnię i Hercegowinę. Yy, I zobaczymy, dlaczego Tesla ma to, dlaczego Tesla tak pokazuje, a most ma być dopiero oddane do użytku w przyszłym roku. Więc tutaj będziemy sobie ładować już samochód pewnie do 90 albo nawet do 100%. Tutaj od razu umyjemy samochód, ostatnio, tutaj też myliśmy. Dlatego, że już nie będziemy mieli więcej superchargerów i musimy sobie zostawić rezerwę taką, żeby móc przez kilka dni jeździć tam, a potem tutaj wrócić. To jest też ważne, że jak dojeżdżamy do tej destynacji, do naszej docelowej, to warto sobie zostawić, naładować taką rezerwę, która pozwoli nam bezstresowo jeździć, nawet jak nie będziemy mieli ładowarki na miejscu w hotelu, a my nie będziemy mieli. Wróciliśmy po krótkiej przerwie do samochodu i mamy już 100% naładowania akumulatora. Teraz Od razu wjechaliśmy sobie tutaj na myjnie obok i włączymy sobie tryb mycia samochodu. Wchodzimy w serwis, tryb mycia, sam tryb mycia samochodu, włącz tryb mycia samochodu i Teraz z automatu domknęły się wszystkie okna. Mogę Wam to jeszcze raz pokazać. Otworzę okno, gdzie jest otwarte okno. Włączam jeszcze raz serwis, tryb mycia samochodu i zobaczcie. I z automatu się domykają, dla bezpieczeństwa i tyle. To wszystko się robi po włączeniu mycia samochodu. I teraz wychodzimy, włączę sobie tylko jeszcze klimatyzację, żeby chodziła. Jak my będziemy mieć samochód i myjemy. Tutaj właśnie nad nami będzie przebiegał most. już udało mi się wyjaśnić o co chodziło. Banalna sprawa, zobaczcie, tutaj było zaznaczone nie, znaczy, nie, nie było odznaczone unikaj promów, dlatego sam most po prostu chciał, skierował nas na, na, na prom, ale jak wyłączyłem opcję promów, no to od razu poprowadził nas dookoła. W przyszłym roku ten most, który tutaj w widzieliśmy, będzie już wybudowany i czas skróci się przejazdu praktycznie o godzinę. Bo nie będzie trzeba ich tak dopa. Ostatnio, jak, jak rok temu byliśmy, to było tyle puściutko, a teraz już most prawie stoi. Zobaczymy go jeszcze, może z drugiej strony. Dojaliśmy już szczęśliwie do Chorwacji. Wszystko przebiegło, tu was pewnie zaskoczę, bez problemów. Zrobiliśmy prawie 1780... Prawie 1750... 1744 km dokładnie. Zużywając 319 kWh, a średnie zużycie wynosiło 18,3 kWh. Ciężko jest mi mówić w takich okolicznościach o tak prozaicznych rzeczach jak zużycie energii w Tesli na tak długim odcinku. Teraz będziemy cieszyć się wakacjami, a jeszcze dodam po raz kolejny, że cała ta nasza podróż, to, że tutaj dojechaliśmy, jest dzięki wam, czyli dzięki osobom, które kupiły Teslę z naszego kodu polecającego. Do czego was jeszcze raz zachęcamy? Wszystko było za darmo. Zapłaciliśmy tylko za autostrady, a gdybyśmy mieli płacić za prąd na superchargerach, zapłacilibyśmy 319 razy złoty przecinek 55 za okrągleniu. Niecałe 500 zł. Tyle by wyniosła nas taka podróż. Dwie strony 1000 zł, ale pamiętajmy, że w Chorwacji mamy dostęp do sieci ładowania ELEN, które umożliwiają nam ładowanie za darmo i za chwilę właśnie będziemy też testować to w miejscowości Orebić, gdzie będziemy ładować samochód przed wyjazdem do pełna. Dzięki za oglądanie. Dziękuję wszystkim patronom. Do zobaczenia. Cześć.